Czas na najważniejszą rozmowę dnia.
Gdzie tu jest napisane związki partnerskie?
Warto było przenosić się z Brukseli do Warszawy?
Gość wydarzeń. Najchętniej oglądany program publicystyczny w Polsce.
Czyli pan nie chciałby, żeby pani poseł została skazana?
Politycy ze wszystkich stron w jednym miejscu.
Myślałem, że politycy mają grubą skórę.
Raczej są ludźmi też.
Gość wydarzeń o dziewiętnastej dwadzieścia w Polsacie i Polsat News. Przez cały dzień zbieramy informacje.
Panie ministrze. Państwo.
Analizujemy wydarzenia, aby przygotować kompletny raport dnia. Codziennie o dwudziestej pierwszej w Polsat News. Ważne decyzje wywołują dyskusje. To, co dla jednych jest szansą, dla innych jest zagrożeniem. Zaufanie może przerodzić się w niepewność. Potrzebujemy odpowiedzi w świecie wielu perspektyw. Dlatego chcemy usłyszeć każdy głos. Polsat News. Zawsze w centrum opinii. Wydarzenia dwadzieścia cztery. Aktualne i wiarygodne wydarzenia z kraju i ze świata. Od teraz Wydarzenia dwadzieścia cztery są dostępne na nowej pozycji w telewizji naziemnej, oferując jeszcze lepszą jakość nadawania. Wystarczy ponownie wyszukać kanały na swoim dekoderze, odnaleźć Wydarzenia dwadzieścia cztery i w dalszym ciągu być zawsze na bieżąco.